Więzień próbuje uciec!
Jednak nie wszystkich da się nabrać.
O, rety, rety! Miałem nadzieję, że takie perypetie należą już do przeszłości. Kto by pomyślał, że tłumaczenie to tak niebezpieczne zajęcie? Czemu gdziekolwiek pojawią się droidy astromechaniczne, nadciągają i kłopoty?
Kolejni szturmowcy!
Szybko, chodźcie na górę.
Jeszcze ja!
Rozdzielmy się, spotkamy się przy wyjściu. Pozwól, że pomogę.
Trzeba zniszczyć tę wieżyczkę blasterową!
Stąd nie trafimy w tą wieżyczkę. Nie ma jak. A, a może futrzasty przyjaciel pomoże?
Co też najlepszego?
Czy to? Tak! To więzień! Ucieka! Wszyscy! Biegiem!
No weź, jeszcze tylko dziesięć powtórzeń. Tak dobrze mi idzie.
Kylo Ren! Co ty robisz?
Przez ciebie marnie zginiemy.
Przyjaciele na nas czekają. Tam!
Cel namierzony! Trafiony! Misja zakończona powodzeniem!
Ach, wręcz pełen niespodzianek.
Lubię czasem zrobić małe zamieszanie.
Nadla...
Skoro uciekamy przez pole asteroid, być może kogoś zainteresują nasze szanse przetrwania?
To raczej nie będzie konieczne, C trzy P O.
Dobrze. Tak chyba będzie lepiej, bo nasze prognozy są o wiele mniej obiecujące niż pana Poe.
Spokojnie, przelecimy przez nie. To jak nawlekanie igły.
I jak nawleka się igłę?
Nie wiem, nie próbowałem.
Proszę panów, lecimy prosto na asteroidę!
To drobiazg.
Podejrzewam, że to po nas i naszych statkach zostanie chmura kosmicznego drobiazgu.
Z odczytów gęstości wynika, że ta asteroida jest po części pusta. Może nam pomóc zgubić ogon.
Nie zdawałem sobie sprawy, że kalamarnianie mają ogony. Wielkie nieba, udało się! Zaczynam podejrzewać, że algorytmy mojego kalkulatora szans przetrwania wymagają poprawy.
Nadlatują wrogie myśliwce, Poe.
Zakładam, że terapeutyczna kąpiel w oleju po powrocie nie wchodzi w rachubę.
Za uratowanie mnie możesz się moczyć w oleju do woli.
A, może jednak zdołam się przekonać do tych awanturniczych wyczynów.
Najwyższy porządek chyba bombarduje asteroidę.
I najwyraźniej pobudzili tym lokatorów.
Wielkie nieba, są ich setki, jak my ich wszystkich unikniemy.
Latając jak mistrzowie, trzy P O.
I płynąc z prądem. Te stwory odwracają uwagę najwyższego porządku. Mamy okazję się odgryźć. To działa. Myśliwce padły, nim się zorientowały, kto strzela. Ale zapewniam, że to my.
Lecą myśliwce T I sił specjalnych, admirale!
Znakomicie.
Znakomicie?
Znakomicie.
Są uzbrojone w torpedy. Zniszcz statki, a potem wystrzel ich torpedy w asteroidę. Taki kij, żeby jeszcze trochę pogrzebać w tym mrowisku. Celuj w te skały blokujące tunele. Tak, jeśli otworzymy jeszcze kilka tuneli, zrobi się zamieszanie i zdołamy się wymknąć.